21 marca w Toruniu miejscowy Pomorzanin podejmował w spotkaniu sparingowym juniorów młodszych Włocłavii Włocławek. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem Włocłavii 1-0 po bramce strzelonej w 26 minucie przez Krzysztofa Srokę. Zespół Pomorzanina Toruń grał dzisiaj w następującym składzie: Kamil Naparło, Krystian Krystoforski, Filip Nowiński, Piotr Wiwatowski, Mateusz Cieprawski, Remigiusz Spychalski, Patryk Ziółkowski, Andrzej Gawron, Tomasz Sadowski, Patryk Laskowski, Maciej Gutmański. Na zmianę wchodzili Tomasz Jankowski i Mateusz Rutkowski. Natomiast zespół Włocłavii wystąpił dzisiaj w składzie: Martin Kobusa, Mikołaj Gralak, 41. Jonasz Więcławski, Bartosz Ratajczyk, Paweł Kwiatkowski, 41. Bartłomiej Raus, Adrian Rogalski, Kamil Wawrzonkowski, w 60. Patryk Ziółkowski, Przemysław Markiewicz, Patryk Ziółkowski, 41. Adrian Skrzypiński, Dawid Stępkowski, Jakub Markiewicz, Krzysztof Sroka i w 70. minucie Paweł Trojanowski.
Ostatni sparing, za tydzień ruszamy ligę. Dzisiaj takie spotkanie, że tak powiem, mieliśmy jakieś tam swoje założenia, w części tylko zostały zrealizowane. No i czeka nas jeszcze chyba ciężka praca, bo nie wyglądało to w miarę tak, jakbyśmy to chcieli, żeby to wyglądało.
Ja mam podobne odczucia, mówię, no jeszcze dużo pracy, zobaczymy, co to pierwsze mecze ligowe pokażą, jak ta drużyna gra, co gra. Dzisiaj też nie zabłysnęliśmy. No, mecz taki, jaki był. Część założeń taktycznych zrobiona, część nie, zobaczymy, co będzie dalej.
Założenia trenera Włocłavii gracie w pierwszej ósemce, natomiast trenera Pomorzanina Toruń gracie w drugiej ósemce. Czy była widać ta różnica w tym spotkaniu trener Pomorzanina Toruń?
Było widać po zawodnikach tutaj, dużo gości była drużyna przeważająca mimo wszystko, także tą różnicę widać, wiadomo, no my gramy tutaj w tej dolnej połówce, będziemy faktycznie walczyć o utrzymanie. Tutaj już jednak jest.
Trener Włocłavii.
No było kilka takich sytuacji, które powinniśmy zamienić na bramki. No jeżeli w takim meczu nie będziemy wykorzystywać, no to ciężko później będzie w tej ósemce wygrywać jakieś mecze. No. Myślę, że jeszcze jest tydzień czasu, czeka nas poważna rozmowa z zawodnikami i myślę, że jakoś dojdziemy do porozumienia, będzie dobrze.